Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia krótkiego filmiku w wykonaniu mieszkańców naszego domu. Tematem filmu jest lato, okres letni, czas wakacji, biwaków, ale zobaczcie sami, a ja zapraszam do miłego oglądania.
Portret lata. Oto lato na obrazku. Grzywka z trawy, kapcie z piasku. Złote uszy, złote szelki, no i oczy jak muszelki. To jest właśnie portret lata. Nad portretem motyl lata, a na ramach jak to latem. Wciąż rozkwita, kwiat za kwiatem.
Kochane lato z radiem, już nie mogę, więc piszę. Poznałam go w pociągu, miał na imię chyba Krzysiek, lecz nie pamiętam dobrze, jaki pociąg był relacji. Mam lat osiemnaście, a on wysiadł na jakiejś stacji. Przystojny był jak blinda, więc po nocach szlocham. Pomóżcie mi go znaleźć, bo kocham, kocham. To już lato, to już lato. Słoneczne serca biją i wakacyjna miłość. To już lato, to już lato i wakacyjna miłość. Ona była w Międzyzdrojach królową dyskoteki, a ja jestem dość nieśmiały i nie tańczę szybciej niestety. Już miałem ją poprosić, galpisze i bitersi, lecz taki Schwarzenegger poszedł do niej pierwszy. Ona na mnie tak namiętnie spojrzała siedem razy, a ja bez niej żyć nie mogę. Pomóż się, Wasyl, to już lato, to już lato. Słoneczne serca biją i wakacyjna miłość. To już lato, to już lato i wakacyjna miłość.
Na plaży leżeliśmy razem z koleżanką Anką. Ja mówiłem jej, jak fajnie zimą jeździ się na sankach. On wyglądał jak biznesmen, choć był tylko w slipach. Przyjedziemy się popluskać, o niechcenia tak zapytał. I tak z Anką tak figlują cały turnus aż do dzisiaj. A serce ma złamane, co robić, Krysia? To już lato, to już lato. Słoneczne serca biją i wakacyjna miłość. To już lato, to już lato. I wakacyjna miłość. Lato, to już lato. Słoneczne serca biją i wakacyjna miłość. To już lato, to już lato. I wakacyjna miłość.